Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian, a przed wami już bodajże ostatni odcinek z Gothica. Już wam powiem, co się stało tymi z ognistymi pucharami. Musiałem nieco pobawić się kodami. Czytałem na forum przez pół godziny, jeśli jest, jeśli mm, wzięło się George'a, bo on znajdował się gdzieś na początku świątyni, tam gdzie mm, rozpoczęliśmy wędrówkę po Vengardzie, zabił go szaman. A wiecie, jak to szaman, jak, jakie on w ogóle obrażenia zadaje. On zginął. Trupa nie było, nigdzie zwłok nie było. Czytałem, jak można to przejść, oddać wszystkie ogniste puchary i co druga osoba pisała, że po prostu trzeba użyć kodu, bo inaczej nie ma możliwości dalszego zrobienia tego zadania. Tak więc użyłem sobie tego koda i od razu wyłączyłem wszystko, co jest z tym związane i udało mi się oddać ostatni ognisty puchar. I coś czuję, żeby dokończyć to zadanie, musimy porozmawiać z Miltenem, który znajduje się właśnie tutaj w kaplicy Innosa, gdzie dzieją się ładne wiksy. Dobra, tak więc może zaczniemy z nim rozmawiać. Eee, <laughs> jednak nic. No i co to dało? O, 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 o. No chyba nic. Jeszcze raz. Nie, też nic.
Nie, nie jestem gotowy.
Rozumiem, dobra. Oddaliśmy wszystkie puchary, tak więc nie wiem, co się dzieje teraz. Zobaczymy. Może mamy tutaj jakieś zadanie z tym związane. Udane, bieżące. E, puchary duszy. Tutaj, tutaj, moc przodków. Kamień, kamień, dobra. Zanieść dla zamku młoty. Udane. Udanych mamy naprawdę sporo, tak więc myślę, że nie będziemy tutaj przeglądali. E, zioła many. Mm, tylko z czym to jest związane teraz? Ha! Oddaliśmy wszystkie puchary. To nie wiem, co się dzieje teraz. Dziwne. Co do jednego. Każdy ma. Chyba że stoi tu jeszcze jakiś. Nie ma szans. No, może tutaj mamy stanąć. I co? Ma nam palić się głowa? <laughs> Masakra, jakie to skomplikowane. Oj, przepraszam, dostałem es em es a właśnie.
Dobrze.
E, wracaj. Dobra, tak więc teraz się udamy do Isztar. I tam rozprawimy się. Będzie fajna walka. Do Isztar, do Isztar. Tak, zgadza się. Dwa miecze. I zabijemy, zabijemy Zubena. I to będzie ostatnie bodajże zadanie w Gothicu. <clears throat> Tak więc jest to sama, samiutka końcówka. Troszkę mi głupio zabijając tutaj naszych przyjacieli. Prawdę mówiąc, do asasynów nic nie mam. Ale do kupców już tak, którzy są naprawdę takie gbury. Nic, tylko by polowali na złoto i nic więcej. Zresztą to taka ich pewnie natura, nie? Dobra, zapiszemy sobie. Bo nie wiem, co tu w ogóle się stanie. Zuben.
Dokonałeś więc wyboru. To jednak nic nie znaczy. Twoim ostatnim przesłaniem będą wykrzyczane prośby o łaskę.
Skończmy z tym.
Mam za sobą wiele bitew. Przeżyłem każdego przeciwnika.
Teraz nadszedł jednak czas kapitulacji.
Ta bitwa zdecyduje o dalszych losach tego świata. Wyślę cię na łono Beliara.
Dawaj. Zuben. O masakra, jeszcze lwy, no super, super. Genialnie to zrobili. <laughs> Idziemy stąd, uciekamy stąd. Nie ma sensu w ogóle walczyć tu. <laughs> Powaliło chyba. Ale zresztą możemy to zrobić. Mamy dużo mikstur. Mamy też I, klawisz I, który dzięki czemu wchodzimy od razu do... Nie chowaj miecza. No, ten Zuben jednak ma moc. <laughs> Ma kopa. Dobra. Wbijamy się. Aj, trudno. Powiem wam, że to trzeba w jakiś inny sposób rozegrać, bo nie widzę innego rozwiązania. Nie wiem, jak to zrobimy. Hmm. Jestem teraz ciekaw. Dobra, Zuben. Dobra, tu, dobra, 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 dobra.
Zaraz zginiesz.
Dobrze, może najpierw się z nimi rozprawimy, bo oni będą nam nieco przeszkadzać tutaj w walce.
Zatrzymaj się, ty psie!
O, masakra.
Co jest? O, co jest?
Dobra. Tu może gdzieś się skampimy. Dobra, mam pomysł. Możemy sobie przywołać tutaj golema. Zapisujemy i lecimy na walkę. Teraz będzie się działo. Dawaj, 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 dawaj.
Nieco się oddalmy. <laughs> Bo nie jest ciekawie. No, dawaj, dawaj, Zuben, tutaj widzę cię. Kukasz sobie. <laughs>
Kolejna bestia!
Dawaj, dawaj, dawaj. Jednak ja i golem stanowimy jedność. Dobra, tutaj nieco się niebezpiecznie dzieje. Myślę, że nie zginie. Dobra, nieco się wycofamy. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, już ginie. Ten za chwilę też. Miejmy nadzieję. <laughs> Ostro na tym, ostro w tym odcinku. Dobra, mamy Zubena. Dla siebie. Dawać go, dawać go. Dawać go, haha. Oh yeah! <laughs> Zabij Zubena, mamy. Co teraz się stanie, prawdę mówiąc, nie wiem. Pewnie będziemy się musieli się wrócić do klasztoru i tam zagadać z naszym posążkiem. Dobra, zobaczymy, co tam miał za miecze. Wielki miecz, wielki miecz. Kostur. Wow! Kostur wiecznego wędrowca. Nie wiem w ogóle, co to oznacza, ale... Ale nasz golem ledwo się trzyma. Tak więc my się może udamy do klasztoru Innosa. Bo zadanie już wykonaliśmy, więc tutaj nie mamy w ogóle co robić. Golem niech się tutaj bawi zresztą. <laughs> Ma coś do zabawy, więc zostawimy mu. A powiem wam, że przydał mi się, naprawdę. Naprawdę. Dobra. Kończymy.
Sługa Beliara poległ.
Poległ. Zuben nie żyje.
Zuben nie żyje. Bez niego rządy asasynów wkrótce się skończą.
Innosie, wypełniłem twą wolę.
Walczyłeś w moim imieniu i odniosłeś zwycięstwo. Pozwolę ci teraz wejrzeć w przyszłość.
Dziękuję. Właśnie to chciałem usłyszeć.
Czekaj, co się będzie teraz działo.
Oddziały królewskie i paladyni znów urosną w siłę, dumę i potęgę. Lee zostanie teraz generałem armii. Dzięki swym zdolnościom przywódczym ponownie zjednoczy rozbite grupki ludzi.
Gorn pozostanie w Gotha i odbuduje stary zamek. Stanie się on azylem dla tych wszystkich, którzy przetrwali wojnę. Władza orków została obalona. Po śmierci Robara drugiego zasiądę na jego tronie jako nowy król Myrtany. Ci, którzy przeżyli wojnę, powrócą do swoich miast i krain. Królestwo ludzi czeka długa era pokoju. Uwolniłem Varant spod władzy asasynów. Diego zostanie najbogatszym człowiekiem świata. Zawsze miał nosa do interesów. Pod osłoną murów Morasul stworzy wielkie imperium handlowe. Lester znajdzie tak długo poszukiwany spoczynek w Bradze i przekształci rozpalone piaski pustyni w żyzne pola, na których będzie rosło jego bagienne ziele. Angar będzie miał dość walki i poszuka spokojnego życia w izolacji wśród ruin Varantu. W górach Nordmaru życie wkrótce powróci na stare tory. Barbarzyńcy ostatecznie odzyskają ziemię swych przodków. Wśród białych gór Nordmaru zapanuje cisza. Milten pozostanie w klasztorze i nadal będzie studiować pisma pradawnych. Jako stary, siwy człowiek stanie się najmądrzejszym z mądrych i zacznie przekazywać swą ogromną wiedzę studentom. A Lares? Z pewnością zawsze będzie tam, gdzie można coś dostać. No cóż, to już wszystkie? To się okaże. Wiadomo tylko jedno. Wszystko będzie w porządku.
Okej, tak więc zakończyliśmy tym razem grę. Powiem wam szczerze, że naprawdę teraz mi jest głupio zakończając to. Grało się naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Aż mi się troszeczkę głos <clears throat> troszeczkę prze... <laughs> Jejciu. Podoba mi się gra i naprawdę żałuję, że już ją zakończyłem, tak więc dziękuję bardzo za oglądnięcie, dziękuję, że wytrwaliście do samego końca. Przepraszam też, że były tutaj nieco jakieś takie przerwy w nagrywaniu od odcinków z Gothica.
Powiem wam szczerze, że dla nas, jako bohatera Gothica, ułożyło się wszystko idealnie. Zostaliśmy królem Gothica, e, Myrtany. Nasi przyjaciele dorobili się albo fortuny, albo władzy, którą, na którą zawsze liczyli. Tak więc myślę, że wszystko poszło po naszej myśli. Orkowie zostali przepędzeni. Jak tam było napisane, era pokoju dla ludzi została naprawdę na długi, długi czas zażegnana. Tak więc myślę, że podobał się, podobała wam się ta seria. Przepraszam bardzo teraz, że <laughs> ciężko składać mi wyrazy, ale nie wiem, co się ze mną dzieje. <laughs> Jeszcze raz dziękuję bardzo i pa pa.